Witam ponownie, panowie. Jak miałbym zrobić listę tematów, które najczęściej przewijają się pod filmikami, to pośród nich na pewno byłyby mój akcent, dykcja oraz nakrycia głowy na jesień i zimę. Na szczęście tematów jest więcej, choć te trzy są faktycznie dość częste i dzisiaj zajmiemy się jednym z nich, mianowicie nakryciami głowy. Na początku jedna rzecz. Nakrycia głowy to nie jest tylko i wyłącznie kwestia stylu i klasy, ale również chorych zatok. Rozumiem, że jeżeli ktoś tego nie doświadczył, może to uważać za niezrozumiałą fikcję. Ci natomiast, którzy to doświadczyli lub znają kogoś, kto to doświadczył, wiedzą, że jest to zjawisko, które lepiej omijać szerokim łukiem. Na szczęście jest wiele ciekawych opcji, które nie tylko są stylowe, ale również bardzo dobrze będą nas chronić przed zimnem. Panowie, dzisiaj się skupimy na trzech z nich. Zaczynajmy! Na początku najpopularniejsze u nas nakrycie głowy – czapka. Czapki występują w różnych postaciach, od bawełnianych poprzez wełniane do nawet skórzanych, z daszkami, z bąblami, z uszami, wielokolorowe. Ja mówię tutaj o zwykłej, prostej, jednolitej czapce, najlepiej w kolorach stonowanych, wtedy będzie najbardziej uniwersalna. To, co na pewno jest irytujące w czapkach, to że większość jest sprzedawana z naszytym logiem producenta. Pierwszą rzeczą, jaką wtedy robię, to to odpruwam i wyrzucam. Czapki są na pewno niezastąpione w warunkach zimowych. Bardzo ważne, aby była zrobiona z materiałów naturalnych. Wtedy będzie następować cyrkulacja powietrza, nasza głowa będzie oddychać. Można ją nosić na wiele sposobów. Najprostszy i większość z nas będzie najlepiej wyglądała, kiedy najzwyczajniej założy ją raz zawiniętą i to wszystko bez żadnego udziwniania, kombinowania, które w żaden sposób nam służyć nie będzie. Drugie nakrycie głowy – kaszkiet. Ciągle dość rzadko występujące na ulicy, ale już z tego co widzę coraz częściej w sklepach. Część sklepów robiących ubrania stricte formalne, nie wiedząc chyba co oferować jako nakrycie głowy, postawiło na kaszkiety. Panowie, jeżeli chodzi o to nakrycie głowy, to kilka rzeczy. Ten model nazywa się Flat Cap i różni się od modelu, który się nazywa Newsboy. I w mojej ocenie większość z nas będzie lepiej wyglądać w tym. Jest wiele rodzajów i wielu z nas znajdzie coś dla siebie, ale ciągle nie będzie to nakrycie głowy na zimę. To jest typowo jesienno-wiosenne nakrycie głowy, ono w żaden sposób nie chroni naszych uszu. I jeszcze jedna rzecz. O ile naprawdę trzeba się postarać w czapkach, aby ludzie na was zaczęli zwracać uwagę, o tyle kaszkiet robi robotę za was. Nie jest to nakrycie głowy, gdzie ludzie będą krzyczeć i mdleć, ale ciągle zauważą, tak więc nie bądźcie zaskoczeni. Oraz trzeci rodzaj nakrycia głowy – kapelusz. Jak przykładowo ten klasyczny model kapelusza Fedora. Kiedyś kapelusze były nieodłącznym elementem stroju.
Później kapelusze zaczęły stopniowo tracić na swojej popularności. Pewnie główny powód jest taki, że ludzie najzwyczajniej w świecie zaczęli więcej korzystać z samochodów, w związku z czym nie musieli już tak często chronić swojej głowy przed deszczem oraz kurzem. Fakt jest faktem, kapelusze prawie nie wymarły, ale ciągle ukochały się w sercach miłośników mody klasycznej oraz zaczęły zyskiwać nowych zwolenników. Ostatnio rozmawiałem z kilkoma sklepami sprzedającymi kapelusze. Wszystkie jednym głosem powiedziały, że z roku na rok sprzedaż im rośnie. Było kilka teorii. Jedna mówi o tym, że ludzie zaczęli się więcej interesować modą klasyczną. Inna mówi o tym, że ludzie zaczęli więcej podróżować, obserwować, jak się inni za granicą ubierają i powielać wzorce. Ja natomiast swoją teorię. Po pierwsze, kapelusze przestały być tylko i wyłącznie elementem stroju formalnego, mody klasycznej, ale zaczęły być noszone w strojach casualowych przez wielkie gwiazdy muzyki i kina. Druga kwestia jest taka, że bardzo mocno zyskują na popularności silnie promowane w świecie mody kapelusze typu Panama. To są kapelusze typowo letnie. One rozkochały w sobie grupę ludzi, które w poszukiwaniu alternatywy na jesienne i zimowe dni sięgnęła po fedorę. Koniec końców kapelusze wracają do gry i z roku na rok będą coraz bardziej popularne. Ale jednego możecie być pewni, ludzie będą się patrzeć, tyle że w większości przypadków będzie to pozytywne zaskoczenie. Od Was zależy, czy chcecie się znaleźć w tej sytuacji, czy nie. Ja rekomenduję, bo czemu nie? Jest wiele kombinacji, w których ten kapelusz będzie wyglądać zabójczo. Zawsze wyjdziecie trochę poza strefę komfortu oraz sam fakt, że go będziecie nosić, będzie wiele o Was mówić. Jeżeli widzę kogoś, kto wygląda w kapeluszu źle, jest to głównie związane z szerokością ronda. Generalna zasada jest taka, że czym jest się wyższym lub szerszym w ramionach, tym te rondo może być szersze. Czym niższym, tym węższe. Ja jestem dość wysokim gościem, te rondo ma dokładnie 4,5 cm szerokości, pewnie w drugą stronę. Kapelusze z węższymi rondami są łatwiejsze do noszenia. Materiał. Najtańsze będą z filcu, dostępne za około 70 zł. Kapelusze z górnej półki będą wykonane z króliczego włosa i będą kosztować 200-300 zł. Więc jeżeli chcecie zacząć eksperymentować z kapeluszami, to zdecydowanie tak. Możecie zacząć od tych tańszych, ale zapomnijcie, że jest to tylko i wyłącznie element mody klasycznej, stroju formalnego. Eksperymentujcie, próbujcie z różnymi kombinacjami.
Panowie, na zakończenie. To były moje trzy wybory. Czapka, najlepsza na zimę, najłatwiej się ją nosi, ale w miarę możliwości kupujcie kolory stonowane, z materiału naturalnego, oderwijcie, odprujcie logo firmy. Następnie kaszkiet zyskuje na popularności, dostępny już niemal we wszystkich sklepach, bardzo zadziorny element stroju oraz kapelusz. Tego nie trzeba nosić cały czas, ale warto mieć na stanie i od czasu do czasu zarzucić na głowę. Panowie, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już wkrótce.